Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu, w którym będziemy się pochylać nad niedzielną Ewangelią. I powiem wam, że z pozoru ta Ewangelia jest dość prosta, tak? No bo chodzi o to, że Pan Jezus uzdrawia 10 trędowatych, 9 sobie idzie i jeden tylko wraca, żeby mu podziękować. Więc można by wysnuć wniosek, że jest to po prostu Ewangelia o wdzięczności. Natomiast gdyby się zagłębić w kilka szczegółów, to myślę, że możemy z tego wyciągnąć bardzo ciekawe wnioski. Zapraszam Was do tej przygody, przeżyjmy ją wspólnie. Kochani, zacznę może od tego, że w ogóle jest tu taka bardzo ciekawa kwestia, że Jezus idzie z Galilei na południe, do Jerozolimy, czyli do Judy. Tak jest skonstruowana w ogóle cała Ewangelia Łukaszowa, że Jezus jest cały czas w podróży do Jerozolimy. No i przechodzi przez Samarię. To jest tak, że mamy Galileę u góry, na północy. Samaria jest takim małym wycinkiem pomiędzy, trochę na południe. I później jest właśnie Juda z Jerozolimą, prawda? Na samym dole. Czytałem gdzieś, że ci pobożniejsi Żydzi omijali w swojej pielgrzymce, jeśli byli z północy, to omijali w swoim pielgrzymowaniu Samarię jak tylko się dało, czyli nadrabiali nieraz bardzo dużo kilometrów, żeby tylko nie przechodzić przez Samarię. Wiecie, Żydzi z Samarytanami się zdecydowanie nie lubili, co pobożniejsi Żydzi w ogóle się nawet nie odzywali do Samarytan i w ogóle traktowali ich jak pogan albo nawet gorzej niż pogan momentami, za cały ten synkretyzm, który tam funkcjonował u Samarytan, synkretyzm religii judaistycznej z jakimiś tam innymi wierzeniami. Więc generalnie się bardzo nie lubili, nie? Zresztą Pan Jezus daje wyraz tutaj jakiejś niechęci w stosunku do tej niechęci, kiedy na przykład stawia za przykład Na przykład stawia za przykład, no ciekawe. Stawia za przykład Samarytanina, który pomaga pobitemu człowiekowi na drodze. Nie? Więc widać, że Panu Jezusowi nie leżała ta niechęć zupełnie. I myślę, że pokazuje też właśnie to w swoim postępowaniu, że właśnie w tej pielgrzymce wchodzi w Samarię, tak? Czyli to, co się dzisiaj dzieje, ten cud, który słyszymy dzisiaj w Ewangelii, dokonuje się na pograniczu Samarii i Galilei. To znaczy, że Jezus wchodzi w Samarię. Co więcej, dotarło do mnie takie coś, co myśl, która wprawdzie nie wiem, czy pokrywa się z jakimś Sitz im Leben, nie wiem, czy wytrzymałaby przejście metody historyczno-krytycznej, czy jakichkolwiek innych metod badania Pisma Świętego. Natomiast mam takie wrażenie, tak, że, bo zobaczcie, mamy zapisane, że gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego 10 trędowatych. Czyli wygląda na to, że ci trędowaci wyszli z tej wsi, prawda? No bo skoro wyszli naprzeciw do nich, kiedy oni wchodzili, Jezus z uczniami, no to znaczy, że wyszli ze wsi, prawda? No logiczne dla mnie się to wydaje, chociaż mówię, jakoś nie potrafiłem znaleźć tutaj potwierdzenia w jakichś poważnych źródłach. Natomiast co by to oznaczało? Trędowaci nie żyli pomiędzy ludźmi, nie żyli w społeczności, w jakichś miasteczkach, we wsiach, gdzie żyli, funkcjonowali normalni ludzie. Mieli swoje własne miejsca odosobnienia, w których się gromadzili, mieli takie właśnie wioski trędowatych, gdzie mieszkali i tam jakoś funkcjonowali, tak? W takiej własnej, chorej, trędowatej społeczności. Moim zdaniem, osobistym i subiektywnym, to by znaczyło, że Jezus wchodzi do takiej właśnie wioski, do wioski trędowatych. Więc mamy tu Jezusa, który nie tylko zachowuje się niesmacznie, bo przechodzi przez Samarię, ale wręcz zachowuje się krytycznie i karygodnie, bo wchodzi w wioskę trędowatych, no narażając się na zarażenie, a na pewno stając się ogromnie nieczystym człowiekiem. I myślę, że taki Jezus łamiący schematy to jest dzisiaj w tej Ewangelii szczególnie nakreślona postać, wyakcentowana postać. Właśnie Jezus, który łamie pewne takie zasady dla zasad trochę, nie? Więc pierwsza myśl, pierwsza rzecz jest taka, że Jezus wchodzi w syf, wchodzi w brud, wchodzi w trąd, wchodzi. I jeśli byśmy chcieli tutaj zastosować jakąś metaforę, no to wchodzi też w nasz grzech, nie? Że Jezus jest przede wszystkim Bogiem, który nie brzydzi się naszego grzechu, który nas nie odrzuca z powodu naszego grzechu, który nie funkcjonuje tak, jak funkcjonowało wtedy społeczeństwo, że tych trędowatych wywalali gdzieś tam za wioskę, no siłą rzeczy, żeby się inni nie zarazili, nie? Trąd był nieuleczalny wtedy.
Ale Jezus robi zupełnie co innego, nie? Nie odrzuca cię z twoim grzechem, ale wchodzi w twój grzech, wchodzi w twoją słabość. Nie boi się konfrontacji z tym, no bo jest od tego o wiele większy i może to zwyciężyć, nie musi się tego bać. Więc pierwsza myśl jest taka, ale druga, myślę, że bardziej istotna. Wiecie, ta Ewangelia przysparza mi też osobiście pewnego problemu, pewnej zagwozdki. Bo Jezus, wiecie, tam jest ten dialog z tymi trędowatymi, odsyła ich, mówi idźcie, pokażcie się kapłanom. I oni w czasie tej drogi zostają uzdrowieni. Prawdopodobnie 9 to byli Żydzi z pochodzenia, natomiast ten jeden to był Samarytanin, to nam Łukasz podkreśla, że ten jeden, który wrócił, to był Samarytanin. Więc w ogóle ciekawa sprawa, nie? Że jak trąd cierpienia, jak potrafi zjednoczyć ludzi, którzy z zasady siebie po prostu strasznie nie lubili, a tutaj funkcjonują wspólnie w jednej grupie. Ale co budzi moją jakąś taką zagwozdkę, nie? Takie pytanie, bo kiedy wraca ten Samarytanin do Jezusa, to Jezus pyta, czy nie 10 zostało uzdrowionych? Gdzie jest 9? No ja sobie myślę, no kurczę, wysłałeś ich do kapłanów, no to poszli, nie? Więc to jest dla mnie taka prawda, którą powiem wam, nie udało mi się jeszcze rozkminić za bardzo, tak obiektywnie, nie? To znaczy te komentarze, z których standardowo korzystam jakby w poszukiwaniu odpowiedzi na różne pytania biblijne, to akurat <laughs> dość ordynarnie pomijają to zagadnienie. Natomiast dotarła do mnie pewna taka subiektywna prawda, dla mnie osobiście, wynikająca właśnie z tego, że 10 poszło, a tylko jeden wrócił, nie? Że jeden poszedł, że 9 poszło do kapłanów, jeden wrócił Jezusowi podziękować. Jasne, że to może właśnie wynikać z tego, że tych 9 mogło być Żydami, nie? Więc dla nich to prawo, które tam było zapisane w Księdze Kapłańskiej, 14 rozdział bodajże, początek 14 rozdziału, tam jest, wiecie, ponad 30 wersów opisu tego, co powinien zrobić trędowaty, jeśli zajdzie taka okoliczność, że został uzdrowiony w jakiś sposób, nie? Znaczy, wiecie, trądem często nazywano też różne inne choroby skóry i czasami się zdarzało tak, że ta choroba przechodziła, więc albo Pan Bóg też interweniował w taki sposób, że uzdrawiał jakiegoś chorego. I tam po prostu była cała seria przeróżnych rzeczy, które ten człowiek musiał zrobić. Różne w ogóle. Przeczytajcie sobie, bo myślę, że warto to przeczytać, naprawdę, jaką fantazję tam <laughs> mieli twórcy tego prawa, które musieli ci chorzy zrobić, żeby zostać uznani za uzdrowionych, nie? Więc oni poszli jakby w poczuciu wypełnianiu tego prawa, w wypełnianiu tych zasad, poszli oczywiście skontaktować się z kapłanem, bo to była pierwsza zasadnicza sprawa. Natomiast ten jeden w momencie, kiedy został uzdrowiony, kiedy zauważył w drodze swoje uzdrowienie, no to poniesiony tym zaskoczeniem, zachwyceniem, wraca do Jezusa, żeby mu podziękować. I wiecie, dla mnie, mówię tak subiektywnie, pokazuje to jedną bardzo ważną prawdę, nie? Wiecie, ja mam bardzo silne poczucie obowiązku, więc ja pewnie bym zrobił tak jak tych dziewięciu, tak myślę, gdyby mi przyszło być w ich sytuacji. Natomiast myślę, że właśnie ten fragment mówi nam, daj się zaskoczyć Panu Bogu. Pozwól Mu się zaskoczyć, nie? Że czasami jest tak, że próbujemy ubrać Pana Boga w różne jakieś schematy, zasady, w to, jaki powinien być, jaki nie powinien być, jak powinien działać, jak nie powinien działać, a Pan Bóg się temu wszystkiemu wymyka. Więc myślę, że daj się po prostu zaskoczyć Panu Bogu. Daj Mu zadziałać w taki sposób, że ci szczena opadnie, nie? Pozwól na to Panu Bogu. I jakby konsekwentnie idąc za tym, słuchajcie, kwestia naszej religijności, wiecie, bo ja wiem, że był taki moment dość silnego sporu pomiędzy wiarą a religijnością. I wiecie, rzeczywiście jest tak, że religijność jako właśnie ten system jakichś zachowań, system działań, system sprawowania jakiegoś kultu, to czasami może być naprawdę dla nas bardzo zabójcze, nie? Pytanie, na ile ja wierzę, na ile to, co jest pomiędzy mną i Panem Bogiem, to są właśnie ustalone reguły, zasady religii, a na ile to jest moja relacja wiary. Bo chodzi przede wszystkim o tę relację wiary. Nawet więcej, nie? W tej relacji chodzi oczywiście o miłość. Pytanie, czy Pan Jezus tutaj na to też nie pokazuje, nie? Że jakby moja relacja z Tobą jest większa niż te zasady, niż ta religijność, nie? Czy to jest tak, że religijność, że te wszystkie właśnie zasady, cała, wiecie, teologia, cały ten system, który nam towarzyszy od wieków, czy to jest złe? No nie, nie jest złe. Czy może być źle wykorzystane? Tak, może być źle wykorzystane i myślę, że tak się dzieje w bardzo wielu przypadkach, nie? W każdym przypadku, kiedy moja miłość, moje pragnienie pomocy, kiedy moje przebaczenie, moja wrażliwość na drugiego człowieka, próba zrozumienia go jest poddana, jest zaszczuta właśnie przez pewne konkretne zasady, nie?
To jest zawsze moment, w którym Pan Jezus pyta, okej, a gdzie jest dziewięciu pozostałych, nie? Dali się po prostu zamknąć w jakichś schematach, a Pan Bóg tym schematom się zupełnie, zupełnie wymyka. A więc, kochani, był taki zespół kiedyś w latach 80. chyba, jeśli pamiętam. Chyba jest, może nawet do teraz. Nazywali się Bad Religion, Religion, jakoś tak, nie? Zła religia się nazywali i oczywiście w logo tego zespołu jest przekreślony krzyż, nie? I powiem wam, że no jakby z myślą, która towarzyszy pewnie etymologii tej nazwy, się nie zgadzam zupełnie, ale właśnie z dotknięciem sensu tej wypowiedzi, tego wyrażenia, nie? Zła religia, powiedziałbym nawet zła religijność. Ale ta zła religijność jest wtedy, kiedy jest źle wykorzystywana. Kiedy nie pytamy, dlaczego obowiązuje taka zasada, skąd ona się wzięła, czemu ma służyć. Tylko przyjmujemy ją pochopnie tak, jak ją nam dano, to tak ją wykorzystujemy. I to jest zła religijność. Wtedy możemy powiedzieć zła religia, bo chodzi przede wszystkim o wiarę. Tego wam życzę, bo znowu się rozgaduję strasznie w ogóle, jak w poprzednim odcinku. Życzę wam doświadczenia Boga, który wchodzi w grzech. Życzę wam zaskoczenia Bogiem i życzę wam tego, żeby nie bać się zadawać pytań, dlaczego jakaś zasada jest, dlaczego jakaś religijna postawa ma obowiązywać. Czy ona ma sens? To jest bardzo dobre pytanie. Kochani, pozdrawiam was bardzo serdecznie, kończę, nie rozgaduję się. Życzę tego, byście szli pod prąd. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.